Szanowni Państwo, witam serdecznie, Daniel Wojda. Jestem taki lekko niezrobiony, bo z treningu wyglądam. Ale nie zawsze można być zrobionym, prawda? Szanowne panie, wiemy, rozumiemy. Nowa seria przed nami, wykopki. Będę wam opowiadał o tym, co wykopiemy niedługo z głębokości wnętrza naszego zespołu. Więc kilka ogłoszeń, które mi wspaniały zespół kochany przygotował po to, żebyście wiedzieli, byli świadomi, co się dzieje w naszej pogłębiarce. Bo trochę muszę się przyznać, trochę narobiłem bałaganu przed zaprawami, było dużo ogłoszeń różnych, ale już z tym czas skończyć. Teraz będą wykopki, wszystko na raz, w jednym pakiecie. Więc moi drodzy, wiecie już o tym, że ruszył sklep, sklep kropka pogłębiarka kropka p l. Możecie tam kupić kubki, notatniki oraz książki, więc bardzo serdecznie zapraszam. Po co to wszystko zrobiliśmy, po co ten sklep? Żeby ta pogłębiarka mogła działać, bo ona generuje koszty, a te koszty trzeba jakoś, wiecie, no, żeby pieniądze wydawać, to trzeba je mieć, nie? A żeby coś zrobić, to trzeba pieniądze wydawać. I to się tak kręci w kółko, więc stanęliśmy w tym punkcie, że jesteśmy, że trzeba je mieć. Więc jak chcecie pomóc, to kupujcie w tym sklepie. Modlitwa głębi to jest taka nowa inicjatywa, która się będzie pojawiała na Pogłębiarce. Ruszamy z wspólnymi medytacjami głębi i one będą się odbywały na razie na Zoomie raz w miesiącu. Najbliższe spotkanie modlitwy głębi, gdzie kilka dziesiąt osób nas się spotka i pomodli. dwudziestego drugiego czerwca odbędzie się spotkanie wszystkich osób, które chcą praktykować modlitwę głębi. Żeby w tym wziąć udział na tym spotkaniu zoomowym, to trzeba się zapisać. Link jest pod filmem, więc bardzo serdecznie zapraszam. Droga Abrahama w tym roku, panowie, wyprawa tylko dla mężczyzn. Tylko i wyłącznie, link w opisie, jeszcze jest trochę fajnych miejsc. Był taki wypadek, że aplikacja Pogłębiarka trochę zaczęła u niektórych osób szwankować i ten problem się pojawił tylko u części osób, natomiast zostało to naprawione po długich bojach, problem zlikwidowany. Jeśli tobie dalej nie działa aplikacja Pogłębiarka, to znaczy, że musisz ją odinstalować i zainstalować od nowa, a w przyszłości już rozwój tej aplikacji, więc używajcie, korzystajcie, przyzwyczajajcie się. A już we wtorek, dwudziestego pierwszego czerwca, czyli to może być nawet dzisiaj, kiedy słuchacie tego filmu, o godzinie dwudziestej trzydzieści organizujemy warsztaty online Wierność metodzie, jak dbać o ludzi i zasady w grupach dzielenia. Zapraszamy wszystkich uczestników. Link w opisie. Bardzo ważna konferencja, jak się nauczyć dobrze używać tej metody, moi drodzy, skorzystajcie. To jest najlepsza metoda, jaką znam, dzielenia. Poprowadzi to znana nam Kasia Serafin, która bardzo dobrze zna się na tej metodzie. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. I zrobimy wakacyjną przerwę z podcastami. Podcasty wrócą przy okazji jesieni. Pojawi się też przerwa z spotkaniami naszymi online, skupieniami, które do tej pory y, organizował Paweł Przygocki. Paweł bardzo się przyczynił do rozwoju Pogłębiarki. Bardzo Pawłowi dziękujemy. W najbliższe spotkania będzie organizowała już Edyta Ignatiuk, która się zajmuje naszą fundacją, więc mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie, żywiołowo dalej, jak, tak jak było do tej pory. I na jesieni się spotkamy.
Oj, tu mi lodówka zaczęła trzeszczeć. I na jesieni się spotkamy znowu w ciekawych tematach. A co w międzyczasie? W międzyczasie będę starał się Wam podsyłać trochę tych filmów, które są zaległe z mojego czasu wyjazdu do Kolumbii, Kuby i Meksyku, więc cóż, jeśli kogoś interesuje pogłębiarka Way albo taka podróżnicza część świata pogłębiarki, to zapraszam. Mi tam serce ciągnie. Chciałbym wyjechać do Afryki i jeździć tam kamperem przez trzy miesiące, ale materiałów narobię, nie? Who knows, co Pan Bóg da. Z Bogiem! Cześć czołem! To były wykopki.